Statku. Zaczynamy naszą przygodę. Plaga i z Plagą i Dobrodziejem. Elo, elo.
Arr!
Elo. Ej, tu można siebie postrzelić? Bo ja nie wiem nawet, co nie?
<laughs>
Dobra.
Nie.
Au, to bolało, ty dobrodzieju.
Sorry.
Nie można chyba kogoś, nie?
No. Chyba nie można,
Nie, a nie, nie
Nie.
chyba nie można.
można.
Na niby.
No dobra, ty typiarze. Ja jestem tutaj początkującym piratem i nie wiem jeszcze nic o życiu.
<laughs> W porządku, zagramy ci piosenkę.
<laughs> Najlepiej, kiedy nie wiesz co robić, graj piosenkę. <laughs>
Ach, ale rytmy.
Py, pyry, py, pyry.
A, pięknie, kurde.
To co, ładujemy wojaż? Ja tutaj mam jeden na stole.
Dobra, nie wiem, bo...
Myślę, tak, zróbmy to.
Dobra, czyli mówisz, że questa bierzemy.
Vote for voyage.
No dobra, to weź questa, niech stracę.
Tak.
Podchodzisz i klikasz F.
No, ja już zagłosowałem też, jeszcze jeden nożyk i myk.
Jeszcze jeden. Brawo!
Dobra, teraz pod pokład.
<laughs> Szukamy wyspy.
Co to jest? Musimy coś znaleźć, tak? Rozumiem?
Tak, dwie wyspy musimy znaleźć.
Mamy dwie wyspy, okej. Jedna taka, yy, taka, taka, okej. Mhm, mhm, okej.
Takie kół, kółkowate. O, jesteśmy obaj na tej. Nie, nie, to będzie obok nas gdzieś.
Taka. No.
Obok nas?
Bo to jest ten podstawowy wojaż, wiesz?
Ale ja nie widzę żadnej. Jak, co wy robicie teraz? Map Discovery.
Kto macha tą kamerą?
Yy, pod, pod, pod pokładem
Ja macham.
Oj, to weź może nie machaj.
jesteśmy.
<laughs>
Yy.
No dobra, nie macham.
Ja ten, może, może ten, znajdziemy, nie?
Taka.
Ale, ale ja nie wiem, o co chodzi. Gdzie to się
Yy,
A, no to nie
patrzy?
szukamy, szukamy wyspy.
machaj na razie.
To jak ten.
Weź wyjdź z mapy, Bladii. Bo tam nie znajdziesz.
Mm.
Wyjdź z mapy, weź sobie na E.
Yy, no.
No, na E.
I tam masz dwa rysunki wysp.
No i ty, tych wysp szukamy.
Widzisz?
Ale jak mogę sprawdzić? Yy...
To.
Czy to jest ta?
No bo patrzę, no bo szukam.
To jest ta, to jest ta.
No bo ten, yy, szukam, yy, bo mapy, ma, ten, mapy, mapy, no w sensie nie mogę jak zrobić, zobaczyć, jaka to jest wyspa.
Te. No.
A, już wiem, taka wyspa.
<laughs> Zobacz, ja ci pokażę, nie martw się, Bladii,
Dobra.
Patrzysz na obrazek
zobacz. Ja ci pokażę.
No.
Zobacz jak ładnie.
i po prostu jej szukasz później.
No.
<laughs>
Widzę, pod którym to było?
O.
Pod F-em? Nie, nie pod F-em. Gdzie się sprawdzają te mapy?
Po E.
Pod
E
Yy, pod E.
E.
jak mapa.
Mam. Uff, ale męczące.
E, E, E jak żegluga.
E jak żegluga. Dobra.
<laughs>
Znalazłem obie. Dobrze, możemy płynąć.
Znalazłeś obie? No.
No, to idziemy. No to ta, Sunken Grove jest e, bliżej,
Easy.
Płyniemy przed
dobrze.
Dobra.
siebie.
Cała naprzód,
Dobrze.
E, kotwica w
Elegancko!
załogo!
górę!
Kotwica w górę, podnosimy!
Chodź tu!
Poczekaj, ja wam też pomogę, podniosę kotwicę.
Ach, o kurde, jak się cieszy. O, i teraz to idzie w trójkę.
O. A, we trójkę można kręcić
No i elegancko,
No, tak się
koło.
dobrze.
składa, że jeśli chodzi o pływanie, to mam doświadczenie.
A co?
Co teraz?
Kurde. Teraz.
<laughs> Mam doświadczenie. Co teraz?
Ter, teraz żagle musimy...
<laughs>
O kurde, ile tu jest żagli na tym statku.
Dobra, szybko rozłożyć żagle, typiarze!
No.
Dobra! Jedne żagle.
Tylko weźcie je na bok od razu. Bo one zasłaniają pole widzenia.
A, tym się chyba skręca.
W lewo.
Tym się rozkłada żagiel, mówisz?
Weź drugie koło złap po lewej, Bladii.
Dobra.
Trój, trój, trój drugie koło.
Po lewej masz drugie koło, po lewej statku.
No mam.
Możemy obaj kręcić, w lewo kręcić.
I co z tym kołem?
A, już jest, dobra, teraz następny, chodź. Nie, nie, w lewo, w lewo, dobrze było.
Yy, w lewo, tak? Jak chcemy.
I kolejne koło teraz, zejdź niżej, masz kolejne koło.
Dobra, bo...
Po drugiej stronie statku.
No mam tutaj.
I też dawaj je w lewo maksymalnie.
No.
O, widzisz? I siup.
No bo to musimy płynąć tym. Jak musimy płynąć pod do, z, z wiatrem, co nie?
Tak.
To kojarzę?
No, z wiatrem trzeba, trzeba.
O nie, wyspa przed nami.
No dobra!
O kurde, kręć tym.
To?
<laughs>
W którą stronę mam kręcić, bo nic nie widzę, bo żagiel mi zasłania.
Nie, to może, może ty nie,
O nie, o, o
<laughs>
nie kręć, bo źle płyniemy już.
nie. To ja już może...
E S.
Cicho! Cicho, ja jestem tutaj piratem, ja wiem, jak się pływa.
Na E S mieliśmy płynąć. Skręcaj w lewo.
Zaraz zrobię to.
Ja może się już do działa załaduję.
O nie.
<laughs> E S?
<laughs> E S.
Dobra, S E chyba, a nie S.
E S, tak. Pamiętaj, że musimy ten, odkręcić później ster z powrotem, jak chcesz płynąć prosto, no nie?
No. Dobra, dobra, wiem, wiesz, że jestem piratem przecież dobrym.
<laughs>
<laughs> No, ja to jestem dobrym piratem.
Oj, oj, oj.
Ty tutaj nie ucz Bladeusza, jak się pływa po morzu.
Dawaj.
Ja.
No, patrz jak mknę.
Dasz radę.
Jak mknę przez morze. Tylko wiesz...
I to już po lewej stronie jest ta wyspa.
Tutaj? Gdzie po lewej stronie?
Po lewej bardziej. Widzisz tam te skały takie?
No, widzę tu dużo skał.
No ale przed nami teraz są. O, teraz są przed nami.
Tutaj se...
Dobra, prostuj.
Dobra.
O, jest, jest, jest.
Dobra,
To jest ta.
Dobra.
wjebiemy się na to.
Już, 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 już. Te złote to jest środek. To jest złoty kijek. O, ten złoty.
Oj, nie wiem, czy my wykręcimy, panowie.
Będzie dobrze.
To wy nie wykręcimy, wszystko idzie doskonale przecież. No,
Bo jak ładnie
Ale to już jest...
jak się parkuje?
płyniemy.
Tak z ciekawości.
Co się robi?
Kotwicę trzeba zarzucić.
Parkuje!
A, kotwicą, no.
Nie wiem.
A może uderzyć w wyspę po prostu?
A my nie, przy, nie przylecieliśmy tej wyspy teraz?
Roz... Nie, ona jest obok nas. Znaczy przed nami.
No po... A, przed nami. Myślałem, że po lewej. Dobra, nieważne.
Ej, a można uderzyć w wyspę?
Nie.
Tak parkowanie nowoczesne?
Rozwalisz statek, będzie go trzeba reperować.
O nie.
No właśnie.
Najgorzej.
Lepiej tego nie testujmy, bo mamy mało desek.
Lepiej nie testować tego?
<laughs>
Ja bym przetestował. A jak się zepsuje statek, to można nowy kupić chyba, co nie?
Nie, trzeba naprawiać.
Tak? Naprawiać trzeba?
No, trzeba naprawiać. A jak zatonie, to dostajesz ten nowy, ale zaczynasz zupełnie od nowa, więc tak trochę bez sensu.
No. Nie opłaca się, bo tracimy kule i deski i banany.
Co?
No.
Chyba u ciebie w domu, co nie?
<laughs> No, u mnie w domu też.
A banany. <laughs> Do, do...
Dobra, to jest, to jest ta wyspa przed nami, co płynę?
Tak.
Dokładnie.
To zahamujcie mi tam, kiedy będzie trzeba, dobra?
Dobra.
<laughs>
Po co hamować, kiedy można tańczyć na dziobie?
No.
<laughs>
Dobra, bo ja... Ej, co to jest? O nie, coś się zrobiło. The Sunken Grove.
Spoko, dopłynęliśmy po prostu.
Jesteśmy. E...
Dobra, ja nie wiem.
A daj trochę w prawo. Troszeczkę w prawo.
Dobra.
Bo tam jest akurat plaża taka ładna.
<laughs>
I jeszcze bardziej, tak jakbyś chciało minąć wyspę.
O, o, o.
Dobrze.
Ej, ale musimy...
Weź dobro, daj znać, jak będzie kotwica.
Ej, ja bym... Jeszcze nie w sumie.
Może już prostuj! No nie!
Dobra, prostuj, prostuj, ster, prostuj, ster, rzucaj
Prostuj!
O kurde, dobra.
kotwicę.
Uuu, o kurde, co to zawiało?
Uuu!
Ale zawiało.
O kurde.
Co, rzuciliście...
Dobra, da, dawaj mnie do działa.
No i za załadujesz mi działo?
No.
Właśnie.
Dawaj.
Ej, ja też to działa.
Uuu!
Gdzie on poleciał, typiarz jeden?
Chodź, załaduj się do działa.
O, jakie?
Dobra, ja też idę.
Żmijo! A!
Żmije są, no.
Dawaj!
Oła!
Chcę
To lecisz na wyspę.
Zatruła mnie!
polecieć!
O, jasna dupa. O, jasna dupa.
O kurde! Ej, czy ja nie, nie będę miał obrażeń, jak wypadnę na wyspę?
Nie, na pewno nie.
E, gorzej jak cię żmija upędzluje.
Kurde, wpadłem do wody.
O, to dobrze, to przeżyjesz.
No, czy to jest sobie coś takiego jak jest fall damage? Jest od
Jest.
O, jest, jest, jak najbardziej.
wysokości?
Uh, dobra, to jest ta, ta wyspa okrągła, nie? E, to tutaj.
Bardzo ładnie Bladii tam poleciał, moim zdaniem.
Dobra, zaczekajcie tu chwilę na mnie, ja też chcę z wami pozwiedzać troszeczkę.
Ej, no tu żmije wszędzie są.
Żmije? Tak się składa, że jestem pogromcą żmii i zaraz je upoluję i wyhoduję.
A! Angard! A!
Bladii, pogromca żmii.
Dobrze.
Ej, patrzcie, znalazłem ognisko, możemy ugotować jedzenie tutaj.
O,
Jej!
No.
wspaniale.
No dobrodzieju, czujesz się znowu jak na, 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 na wyspie, co nie?
Kurde. Jak na wakacjach.
Co?
<laughs> No, po prostu dobrodziejowi się stare czasy przypominają.
Na wakacjach?
O, dokładnie. O, szkielety.
O nie, potwór!
A!
Potwór!
Dobrze, już po nim.
O, brakowało.
Ja nie wiem, gdzie wy jesteście.
Już. Jesteśmy tu za tobą, żmija!
O, ej.
Ej, dobrodziej, potwór za nami!
Ej, no, jak się... A!
Atak zaskoczenia!
Ej, jak ta żmija, kurde, działa obie. Ała.
Ale
Świnia!
Udziobała się żmija.
go rozszarpałem.
La, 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 la.
Jak tam, kapitanie Plaga? Yy, gdzie, gdzie są te nasze skarby? O, świnia!
Ej, są tutaj zaraz obok.
O, szybko, świnia, bijesz ją, bo nas zabije, szybko!
I zabij.
<laughs>
Świnio, jesteś otoczona!
Bladii tam świnie goni. <laughs>
Dobrze, skarb jest gdzieś tu.
Bo to jest nasz obiad! Zaczekajcie chwilę, poczekajcie, świnię mogę
Ale trafił!
Znaleziony?
upolować.
Już znaleźliśmy.
Eee.
Nice, skopiemy! O, dobrze.
Kurde, świnie chciałem upolować, a wy znowu tylko o jakiejś kopaniu myśl, myślicie.
Po co ci świnia? <laughs> Później będziemy mieli
Ach.
Dobra, kopcie szybciej trochę.
skrzynki. Co? Ty też masz łopatę.
<laughs> Kopcie szybko. Kurde, dawaj tutaj.
Poczekaj, Voyages,
O.
O.
Reputation.
A!
Zabrał.
Tu, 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 tu.
Przeszukujemy wyspę?
Ej, chodź, może tutaj jakieś tajemnice będą ciekawe.
Ja od, odniesę, odniesę skrzynię.
Tak, mogą być skarby. Dobrze.
Świnia! Nie mogę ją rozszarpać, jest zbyt potężna! No nie mogę z tej świni mam
Czemu bijesz świnie?
<laughs> Zostaw biedne świniaki.
zabić.
Tak.
Ej, no ona jest zbyt szybka, nie mogę jej trafić nawet.
No dobrze.
No
Bo to jest y, świnia taka sprinterska.
Jeśli...
no widzę właśnie.
Wyścigowa.
<laughs>
To są świnie wyścigowe.
Nie, no mam
No.
Zawody są.
dosyć, kurde, poddaję się.
<laughs> Sobie szybko poszło.
Tu, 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 tu.
Za silne są te świnie.
O, dobrze.
No dobra, i co? Zdobyliśmy ten skarb i tyle?
E, ej, tu co?
Co jest?
E, e, jest jakiś gościu na naszej łajbie.
Co się dzieje? To?
Gracz?
No, tylko że...
Co?
Nie wiem, czy on jest chyba z nami.
Co?
Co?
Jak...
Dołączył się do naszej ekipy pewnie.
No, jakiś Braced Wheel dwa sześć zero trzy.
Szybko! Ej, do, do klatki!
Zamykamy go w więzieniu.
Dawaj, escape i my crew, Braced Wheel i dawaj go, vote to lock in the brick, yes.
Escape. My crew. Yes.
Dawaj go, Bladii.
Jest.
<laughs>
Poszedł. <laughs> Zamknięty.
Dobra, ej, szybko chodź, zobaczymy, jak on się czuje, co nie? Pogadamy z typiarzem.
No jasne.
No. Nie będzie nam tutaj, nie będzie nam tu żaden typiarz ten.
A ja wracam.
<laughs>
Nie będzie nam tu żaden typiarz pluł w twarz, co nie? Co on sobie wyobraża? No.
Wbił sobie, ale kupiłem sobie grę. Może znajdę jakichś nowych przyjaciół. Myk do klatki. <laughs>
Idę z nim pogadać, co nie?
Jaha.
A jest tutaj w klatce, faktycznie siedzi sobie.
<laughs>
No i patrzy się na nas, co nie? Ale, ale mu się chyba mu się spodobało w sumie nawet.
O.
Wygląda na zadowolonego.
Na pewno, na pewno.
Ja tu kradnę wszystko. Gdzie ta nasza łódź jest, dobro? Widziałeś ją?
E, z drugiej strony, z drugiej strony.
Aha, dobrze.
Tak, moje plecy.
Hmm.
Tu.
A jak się wystrzeliwuje z tego ciała, żeby tak polecieć fajnie?
Myszką klikasz.
Y, wchodzisz do działa najpierw, climb into the cannon na lufie. No te żmije wszędzie wodne, jakieś węże.
No dużo jest tego.
No, wchodzę do, wchodzę do tego i co teraz?
I lewym przyciskiem, o właśnie.
O!
<laughs> Poleciał.
Uuu, lecę! O kurde, ale poleciawszy.
Chyba nic nie ma tutaj fajnego.
Chyba bieda. Chyba
Tak.
Dobra!
możemy płynąć na kolejną wyspę.
No.
Chodźcie, płyniemy na kolejną wyspę. Musimy zabić wszystkich piratów po drodze. Zniszczyć ich. No, koniec.
Wszystkich.
Koniec tego, tego. Ja się wystrzeliłem. Mamy jednego więźnia, więc będzie nam wspomagał, co nie?
No, dokładnie.
Zatrudnimy go jako tego sprzątacza, będzie, będzie sprzątał po nas. Co ty sądzicie? To jest dobry plan chyba.
Niech klatkę sprząta.
No.
Będziemy na niego żygać. Chodźcie się na niego żygać.
O, najlepiej.
O!
A jak się żyga na ludzi?
Napijemy.
Trzeba się najpierw upić.
Idealnie! Podoba mi się ten plan, dobrodzieju. Zaczynasz gadać z sensem nareszcie.
<laughs>
<laughs> Dobra, więc wszyscy na łajbę.
Ojeju.
Wszyscy na łajbę.
Uhu.
Już wracam.
Będziemy pić alkohol.
Tu, tu, ru, tu, tu.
Gdzie jest nasz klatkowy chłopiec?
Ej, a tu trzeba jeść w tej grze, żeby nie być głodnym?
Bananki trzeba jeść.
Jakby jak zdrowie ci spadło. O, już go nie ma. O, to gorzej.
Już nie ma go?
O,
O, najgorzej.
O, to płyniemy na kolejną wyspę.
najgorzej.
Hmm, dobra, to zjem może banana. Zjadłem. O, i już mam pełne życie.
Fajnie.
Super, to super zabawa.
Dawaj, kotwica w górę.
E, już,
Kotwica w górę!
Dobrodziej już dopływa, spokojnie.
już prawie jestem.
Dobra, dawaj.
<laughs>
Kotwica w górę!
Dopłynie.
O ty, łapserdaku. Dobra.
Spadamy stąd!
Dawać mnie tu, szczury morskie. Pomogę wam, bo coś wolno wam idzie. Potrzebujecie pomocy dużego faceta jak ja.
Juhu!
O.
Dobra, idę na te bociany gniazdo.
A, już jestem.
Będę ten, będę obserwować i szukać wam tego celu.
Dobrze.
Jak to się mówi, tej wyspy to znaczy się.
Tak. Ej, gdzie mamy płynąć w sumie?
No, jakby coś się...
E, mamy płynąć, proszę ja ciebie.
Na wyspę.
E, w, teraz w lewo, w lewo.
Mocno?
E, no, tak bym powiedział czterdzieści pięć stopni.
Uuu, kto tam kręci tym dzwonem, tak?
Na
To ja biję, bo ogłaszam, że nie ma alarmu.
obiad.
Nic się nie obiad. <laughs>
<laughs>
Wszyscy jedzą banany.
E, jeszcze trochę, jeszcze trochę.
Ale wpłyniemy w skały chyba.
O kurde.
Nie? Tak, tak.
Tam jest skała, ja nie widzę żadnej
To
<laughs> Nie
skał.
za tymi skalałem jeszcze trochę musimy
widzisz tych skał?
Dobra.
tutaj obrócić.
Gdzie jest ten taki, gdzie jest takie coś do patrzenia przez dal, na daleko? O, widzę. Dobra.
Oczy?
Popatrzam trochę. No chodzi mi o tą zbliżałkę, co nie?
Zbliżałka, no totalnie.
Zbliżałka najlepsza.
Rura zbliżałka.
Jak się ostrość ustawia w tej zbliżałce?
Dobra, mocno, mocno teraz w ten, jak to się nazywa? W lewo, w lewo.
To? To to jest ta wyspa tutaj? Między skałami?
Tak, tak, tak.
O kurde, to musimy się wyrobić jakoś tam.
Tak, tak.
Weź nawiguj ziom.
No.
Ja nic nie
No chyba.
Ej, ziomu, zaraz skałę, skałę, zaraz skałę
widzę przez te żagle.
Ej, no to...
uderzymy, no ale na, na wprost jest skała, typiarzu.
Wiem, wiem, dlatego skręcamy, popatrz.
O! Jak, jak coś, to rzucę kotwicę i wykręcimy.
O.
O, wykręcimy.
Dobra, chyba, chyba, chyba wykręcimy, te typiarze.
No spokojnie. Dobrze, dobrze.
Dobra, która to jest, która to jest ta wyspa? Tam daleko?
Ta w środku taka malutka.
Ta tutaj taka, no. O,
Między skałami.
Tutaj?
tutaj.
Te gówno?
Dobra.
To jest ta wyspa niby?
E, jeszcze. Jeszcze, jeszcze. Dobra, prostuj ster.
Prostuję. Jeszcze moment.
To ma być ta wielka wyspa, o której
Jest prosty.
Dobra, rzucam.
mówiliście, legend...
Rzucam.
Tutaj kotwicę.
A.
Dobra, elegancko. I myk.
I co? To ma być? To ma być ta gigantyczna wyspa, o której mówiliście? Chyba u was w domu taka wyspa.
To jest pradawna wyspa małego skarbu.
Tam jesteś mały skarb. Ej, ja chcę teraz kopać, ja chcę teraz kopać.
To znajduj.
A musisz znaleźć najpierw.
No to dajcie mi znaleźć, zaraz znajdę to.
Masz na E y, tą, tą mapę i po mapie
Ej, no.
Dobra, patrzcie, ja, ja się pokieruję moim instynktem.
musisz znaleźć.
Tutaj jest takie coś, czyli to gdzieś tu będzie. O, gdzieś tu, o. W tym miejscu według moich obliczeń.
Uuu.
Uh.
To będzie tutaj na pewno. Coś czuję, że znalazłem to.
E, za pierwszym razem jak kopniesz, to się pojawi.
To musi być gdzieś tu.
<laughs>
Cicho, o tutaj, na bank.
<laughs>
Cicho, poczekaj, stop, stop, stop. To musi gdzieś być tu, ja jestem czuły.
Przekopujemy całą wyspę.
Na pewno.
Stop, poczekaj. Sprawdzę jeszcze raz na mapę.
No.
Według moich obliczeń to...
Rozejrzyj się. Patrz na trawę.
Cicho, dobra, chyba to jest tutaj, po zastanowieniu.
Czekaj. Czekaj. Yy, będę...
Aha!
O,
Od razu,
O,
znalazłem.
znalazłem, wiedziałem.
znalazł, dobrze. No to
Jeee.
No.
myk.
Co?
Ej, dobro, wyciszyłeś się.
Dobro, nie wyciszaj się na T S-ie.
O, najgorzej! Najgorzej.
To, że jesteś głośno i słychać przez cztery, to nie znaczy, że masz się wyciszać.
<laughs> Ja jestem, no bo jestem dużym piratem, to jestem głośny, no.
Uhu, mam skarba.
Dobra, typiarze, zadanie wykonane i to miało być te trudne zadanie?
Dobrze.
Tak, to pierwsze zadanie.
Łatwizna, łatwizna.
Takie zadanie to my w domu możemy robić, co nie, nie wychodząc z domu.
Tak.
No.
Panowie, proponuję zawinąć do portu, sprzedać, sprzedać nasze skarby i wszystko przepić. Co wy na
Dobry
Dobry pomysł.
to?
pomysł. Podoba mi się to rozwiązanie dobrodzieju, co nie? Tak zrobimy. Szybko podnosić kotwicę!
Dobrze!
Jej.
Kotwica w górę, tylko żebyśmy nie wyrżnęli w żadne skały. Zaraz zobaczymy.
Spokojnie, jestem ten, bocianim gniazdem, więc będę was naprowadzał.
Jestem bocianiem gniazdem.
Bocianim gniazdem.
Ej, ty wiesz, jak się do miasta wraca swoją drogą?
E,
E, zaraz tam znajdziemy. Dobra. E, może mamy na prosto.
nie ma.
Teraz tak. E, bla, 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 bla.
O, tu jest outpost, zaraz za nami. Tak.
No, Dagger Tooth, to musimy wykręcić w sumie. Dobra.
Aj, no fu, damy radę.
Co wy wykręcać nie potraficie?
Dobra.
No.
Dobra, najpierw wypłyńmy
Dobra,
W lewo
wypłyńmy stąd.
poczekaj.
możesz dawać, spokojnie.
Obiad!
<laughs> Obiad! <laughs>
<laughs>
Kręć, kręć, bo to i tak, wiesz, po łuku wykręcimy, nie?
O, już tutaj właśnie teraz ten i teraz wokół tej skałki.
Na luzie. Jej!
Elegancko.
Ja ci tu skręcę
No, tak.
Już nasza Grażyna nawraca.
żagla z tyłu.
Idealnie, tak jak was uczyłem z tym grażynowaniem, nie?
A jak?
No, dobrze.
Z tym grażynowaniem.
Dobra, dobrodzieju, płyń tam na te, do tego miasta szybko.
Zaraz tam dopłyniemy, nie bój żaby. Trochę taki ten.
No.
Nie wiem, czy sztorm idzie, czy... Nie, chyba noc po prostu zapada, nie?
No, no, no.
Tam jesteś sztorm. Sztorm to nie ma dzisiaj sztormu.
O, już jest.
Dzisiaj spokojne morze.
O, teraz wiatr w żagle, to kurde. Grażyna przyspieszy.
Ło, już no łódź przechyliło, kurde.
A co ty myślałeś? Szybko, poczekaj.
Uh.
Obiad! <laughs>
<laughs>
O jeny.
Ej, no jest sztorm przed nami, dobrze widzę.
Tak? O, jest outpost.
No.
W prawo jeszcze.
Nie, to jest
Jest, jest, jest.
W prawo, w prawo.
Okulmututulus.
K
Dobra, szybko w sztorm lećmy!
Moc.
kręcę, kręcę.
Szybko!
O, jest zatrzymanie, dobra.
Nie.
Sztorm!
Damy radę, damy radę. Dobra. E, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dawaj, Grażynka.
Jeszcze, jeszcze.
Ten sztorm wygląda na bezpiecznie. Pełna moc na sztorm, szybko!
Peł, pełna moc.
O, możesz prostować powoli.
Dobrze, już wyprostowane.
Jeszcze raz musisz obrócić, bo tu jest na dwa obroty, nie tak jak w małej. A, bo ty...
Co?
No, dwa obroty są. Dwa obroty w lewo, dwa obroty w prawo.
O kurde! Rzeczywiście.
Bo to jest duża łódź, nie?
No, co ty myślałeś? To ty nigdy nie prowadziłeś tak, nigdy takiej łódki nie prowadziłeś, ty dobrodzieju?
A, no tak. No, to nie jest...
Ty to chyba...
Prowadziłem, ale byłem bardzo pijany.
No.
Nie pamiętam.
Dobra, gdzie to miasto? Te, te przed nami jest miasto?
Tak, to przed nami tu się świeci.
Dobra. Szybko do miasta, ty dobrodzieju!
Juhu.
Dobra. Idealnie. O, jak buja.
No.
Ej, weź daj trochę jakiegoś turbosa, bo tak wolno trochę płyniesz.
Najlepiej. Za turbosa ustaw żagle, ty majtku jeden.
Weź tam wiosło.
No.
Co? Pff, skaczę tu pomiędzy żaglami niczym jakiś parkurowiec. Jak będą wojny... Tu, patrzcie, tu, szu, szu, o, tu i na niższe piętro.
I myk na dobrodzieja. A wow, to bolało. <laughs>
<laughs> Ło, czaszka!
No nieźle.
Na następnej wyprawie czaszkę mamy.
Jaką czaszkę? O co
Uuu!
Po prawej stronie.
chodzi?
O kurde.
To jest mega zadanie takie, bardzo
Czaszka?
O kurde.
trudne.
Będziemy fort zdobywać.
O, czaszka!
Tak.
Co to jest za jazda?
Chłopie.
Co to jest czaszka?
Będzie się działo, będzie się działo.
Tam się y, atakuje taki fort, tam jest bardzo dużo szkieletów, trzeba je wszystkie zabić. Ich jest tam ze sto albo z dwieście. To daj mi trzysta.
Kurde bele.
To brzmi jak jakieś zadanie dla lajka.
Tak.
Prawdziwego.
Dla laika. Ej, patrzcie tam, bo ja nic nie widzę przez te żagle.
No.
Spoko, ja obraca w prawo.
Dobra, płyń, nie gadaj głupot.
<laughs>
No. Co, ty nigdy nie płynąłeś takim stateczkiem? Płyń, a nie gadasz.
Ej, bo trzeba zaraz rzucić kotwicę.
Kurde, damy radę.
Niedługo.
No. Płyń, płyń, dobrodzieju się ten.
Ja już tutaj od tej strony. Ojej, to już tutaj trochę.
Od prawej daj, bo myśmy płynęli na czaszkę później.
Dobra, kręcę. Znaczy.
Ej, uwaga, zaraz most się wiążesz!
Kotwica!
Most, kotwica!
Kotwica!
Rzucaj, Bladii!
Jak się spuszcza kotwicę?
Rzucaj kotwicę!
Ja nie wiem, jak się...
Rzucaj kotwicę!
Blad, dobra, leci!
Rzucaj kotwicę!
O nie!
Dobra, idealnie zaparkowane.
Y, nie mamy dziur?
Chyba, chyba mamy jakieś dziury, coś mi się wydaje.
Nie, no co to idealnie było zaparkowane, mi się wydaje.
Dobrze.
Ja rzuciłem kotwicę, a Bladii ją złapał w ogóle.
O nie.
Bo chciałem ją rzucić. <laughs>
Niezła złapanina.
Ej, nie ma... Sprawdziliście, czy mamy dziury, czy nie?
Ja nie sprawdzałem, uciekłem po prostu od pracy.
O, wy gałgany jedne.
Dobra, idealnie zaparkowane, mamy wyjście bezpośrednio do portu.
Ja się tym zajmę.
<laughs> No, nie umiecie parkować, to wasza wina jest.
<laughs> Idziemy się opić. No idealnie nam tu wyszła wyprawa. Bardzo ładnie.
<laughs>
A może, może opicie się przełożymy na inny termin, a popłyniemy na czaszkę. Po prostu.
No, ale to, to, to chyba w następnym odcinku, co nie?
Tak. Idziesz, Bladii? O.
No, nie ma dziur! Dwie japy w kadłubie, jak ja pierdziu!
Cicho.
Daj tam spokój, to jej zadrapanie raptem.
Kurde, was, wam dać dać statek.
I tu się sprzedaje u tego typa w namiocie. O, patrz.
Tutaj?
Tak, do niego podchodzisz i go klikasz. Tam F masz.
Cel?
F, tak.
O, sprzedałem.
No.
Ło, zero hajsu, szesnaście.
Dawaj pieniądze, typiarzu.
O, sto szesnaście.
No.
I teraz moja? O.
Ej, mogę z nim pogadać, on tu jakieś ciekawe rzeczy ma, co nie? Co tu jest?
Tak. On ma wojaży więcej.
A tą drugą skrzynię
Bo ja...
Ale płyniemy na czaszkę.
sprzedaliście? Dobrze, elegancko.
Dobra, to...
A, on ma tu...
Pieniądze lubię.
To...
A, czy on tutaj, czy on tutaj wojaży, bo tu różni ludzie są, co oni od nas chcą?
Tak.
Można z nimi pogadać?
Różne wojaże można z nimi brać. Ale spoko, teraz mamy wojaż czaszkę.
Dokładnie.
A jak sobie z nią pogadam na przykład? Co to jest, bro? Sandra Stock? Co tu mogę zrobić? A mogę kupić jakieś
Ty tam, ty tam
Sklepie.
stateczki.
w stoku Sandry nie grzeb.
<laughs>
Take banana? A mogę wziąć banany po prostu? Mogę. O, miło, że dała banany mi za darmo.
Tak.
Rozdaję banany. A ty, typiaro, co masz? A na przykład Senior Trade Mandy, co ona może mi zaoferować?
No weź i sprawdź, no.
<laughs>
No.
<laughs> Ja znam na pamięć. <laughs>
Kurde.
Myślałem, że znacie takie rzeczy.
Ja tam stok Sandry to znałem na pamięć.
Jakieś kontrakty! Jakieś kontrakty można wziąć.
No stok Sandry to każdy zna, nie?
<laughs>
<laughs> Oj.
Dobrze, czy właśnie skończyliśmy pierwszą przygodę w Sea of Thieves?
Dokładnie. Było łatwo. Ale to dopiero początek.
Panie Bladii, wracaj pan na statek.
Boże, nie dacie mi nawet pogadać z ludźmi? Dajcie spokój.
Tak.
Nie ma rozmawiania. My jesteśmy twoimi ludźmi. Wracaj na statek, łachudro.
Tak.
No.
<laughs>
Patrzcie na to, skok Bladeusza! O kurde, nie, spadłem do wody.
Nie, nie doskoczy.
Skok Bladeusza i takie plum.
<laughs> Ej, typiarza, tak się koło siedzieli, by ta dziura jest, o której mówiliście.
Czaszka, nie dziura.
Ale gdzie dziura jest w kadłubie niby?
Już jest zatkana.
A już naprawiłem. Nie ma problemu.
Kurde, czyli żadnej dziury nie było, co ty gadasz, dobrodzieju? Jak...
Idź, bo jak ci tam strzelę, to będziesz miał.
Ej,
Ej, zobacz, tu jest jakaś dziura, jak to naprawić? Znalazłem dziurę.
deskę musisz wziąć.
Co ty gadasz?
A skąd wziąć deskę?
No z deskowni. Tu są, patrz.
O, ty, rzeczywiście.
Wooden plank.
A gdzie jest deskownia?
Tu. O.
Tutaj, z deskowni. Później sobie na Q wybierasz deseczkę.
Cicho, ja to naprawię.
No, da. Łataj, łataj!
Patrz i ucz się. No, jak nowe.
Szybciej! Szybciej! No,
No, i co, jak
Bardzo ładnie.
elegancko, elegancko.
nowe.
No i tym y, dziurawym akcentem myślę, że warto skończyć ten materiał.
No. No dobra.
<laughs> Przygoda była piękna.
Elu, elu.
Dokładnie.
Hejeczka. No i to co, kurs od razu na czaszkę, nie?
No jak?